Soundbar Denon D H T S czterysta szesnaście C. Poznaj przestrzenną dynamikę dźwięków podczas oglądania filmów, grania w gry na konsoli i słuchania muzyki. Soundbar Denon D H T S czterysta szesnaście C stworzy w Twoim salonie prawdziwe centrum rozrywki. To zestaw głośników w systemie dwa jeden składający się z niskoprofilowej listwy oraz z bezprzewodowego subwoofera. Dzięki łączności Wi-Fi, Bluetooth i wsparciu Google Chromecast możesz wykorzystać go również do streamowania multimediów przez internet. Optymalna moc znamionowa listwy i głośnika niskotonowego dba o potężne brzmienie słyszalne w całym pomieszczeniu. Dwukierunkowy soundbar z bezprzewodowym subwooferem wykorzystują dekodowanie Dolby Digital pięć jeden, aby uzyskać przestrzenny efekt kina domowego. Wysokiej klasy przetworniki oraz zaawansowana elektronika przekładają się na bogatą i głęboką tonację. O krystalicznie czyste dialogi dba system Dialogue Enhancer. Soundbar Denon został wyposażony w moduł łączności bezprzewodowej Wi-Fi. Możesz łatwo korzystać z serwisów online oraz własnej kolekcji nagrań zgromadzonej na komputerze, tablecie czy smartfonie. Zastosuj technologię Google Chromecast, aby bezprzewodowo streamować wysokiej jakości muzykę przez serwisy jak YouTube Music, Spotify, Tidal, Deezer czy Google Play Music. Denon oferuje różne tryby dźwięku doskonałe na każdą okazję. Jeżeli chcesz posłuchać najczystszego brzmienia, wybierz tryb Pure Audio. Usuwa dodatkowe strojenia stosowane do uzyskania efektu przestrzennego, by zaprezentować dźwięk najbliższy oryginalnemu. Skorzystaj ze znajdującego się w zestawie kabla H D M I i podłącz telewizor z użyciem kanału zwrotnego audio H D M I A R C. Dzięki temu możesz sterować soundbarem za pomocą pilota do telewizora. Gdy twój telewizor nie jest kompatybilny z H D M I A R C, wykorzystaj złącze optyczne. Soundbar wyposażony jest też w wejście analogowe. Listwę można zamontować na ścianie bezpośrednio pod telewizorem. Dzięki temu oszczędzisz przestrzeń w salonie. W zestawie znajdziesz specjalny szablon ułatwiający montaż. Wymiary soundbara to dziewięćdziesiąt centymetrów szerokości, pięć i cztery dziesiąte centymetra głębokości oraz osiem centymetrów wysokości. Jego niskoprofilowa konstrukcja nie będzie blokować dolnej krawędzi telewizora. Natomiast wymiary subwoofera to siedemnaście centymetrów szerokości, trzydzieści cztery centymetry głębokości oraz trzydzieści jeden centymetrów wysokości. Soundbar Denon D H T S czterysta szesnaście C z subwooferem to zestaw głośników, z którym uzyskasz efekt przestrzennego dźwięku znanego z kina w swoim domu. Poprzez bezprzewodową łączność Wi-Fi i Bluetooth możesz również słuchać na nim muzyki przesyłanej z różnych źródeł bez plączących się kabli.